Śmierć. Moment, którego nie można uniknąć. Jedyny pewnik w życiu każdego człowieka. Ale co się dzieje, gdy zamkniemy oczy po raz ostatni? Czy czeka nas pustka, czy coś znacznie więcej? Biblia daje nam odpowiedzi, które jednocześnie budzą nadzieję i przerażenie. Wizje nieba pełne światła i miłości, przestrogi o piekle jako miejscu wiecznego oddzielenia od Boga, a także obietnice oczyszczenia w drodze do zbawienia. To, co dzieje się po śmierci, nie jest tajemnicą dla tych, którzy chcą słuchać Bożego Słowa. Dziś zabiorę Cię w podróż przez biblijne wizje życia po życiu. Przygotuj się na odkrycie prawdy, która może zmienić Twoje spojrzenie na śmierć, niebo. Miejsce, które od wieków rozpala wyobraźnię ludzi. To nie jest zwykła nagroda ani utopijna wizja. To cel, dla którego zostaliśmy stworzeni. Święty Paweł w jednym z listów mówi, że ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, ani serce ludzkie nie zdołało pojąć, co Bóg przygotował dla tych, którzy Go miłują. Ta tajemnicza zapowiedź od wieków inspiruje teologów, poetów i zwykłych ludzi do zastanowienia się nad tym, co czeka nas po drugiej stronie. W Apokalipsie według świętego Jana czytamy o niebieskim Jeruzalem, mieście, gdzie Bóg sam będzie mieszkał wśród swojego ludu. To nie jest zwykłe miasto. Jego mury zbudowane są z jaspisu, a ulice ze złota, czystego jak przezroczyste szkło. I nie będzie już więcej nocy, ani płaczu, ani śmierci. Mówi Jan, opisując świat, w którym wszystko, co złe, zostaje pokonane. To miejsce, gdzie Bóg jest światłem, a ciemność nie ma już władzy. Ale niebo to nie tylko symboliczne miasto. To także miejsce wiecznej miłości i pokoju. Święty Tomasz z Akwinu pisał, że szczęście w niebie polega na kontemplacji Boga w całej Jego chwale. Dusza, która ogląda Boga twarzą w twarz, doświadcza radości, której nie można opisać słowami. To pełnia istnienia. Stan, w którym każda tęsknota zostaje zaspokojona, a każda rana uzdrowiona. Niebo jest także miejscem spotkania z tymi, których kochaliśmy. Wyobraź sobie spotkanie z bliskimi, którzy odeszli, ale żyli w łasce Bożej. Święty Augustyn w swoich wyznaniach pisał, że niebo to wieczna wspólnota, gdzie wszystkie serca biją w harmonii z sercem Boga. To miejsce, gdzie miłość nie zna granic, a dusze zjednoczone z Bogiem cieszą się wieczną radością. W poezji Dantego Alighieri, w Boskiej Komedii, raj to kraina światła i harmonii, gdzie każda dusza śpiewa pieśń uwielbienia. Dante opisuje stopnie nieba, aż do samego serca boskiej chwały, gdzie widzi Boga jako niekończący się krąg światła, który przenika każdą cząstkę stworzenia.
Ta wizja, choć literacka, oparta jest na głębokim zrozumieniu teologii chrześcijańskiej. Niebo to nie jest tylko miejsce w przyszłości, to rzeczywistość, która zaczyna się już teraz w naszym sercu. Jezus mówił, że Królestwo Boże jest w was. Kiedy wybieramy miłość, przebaczenie i wierność Bogu, zaczynamy doświadczać przedsmaku nieba. Ale czy nasze życie przygotowuje nas na pełnię tego doświadczenia? Czy nasze serca są gotowe, by przyjąć zaproszenie do miejsca, gdzie miłość i pokój trwają na wieczność? Niebo to nie obietnica dla wszystkich, to dar, który trzeba przyjąć świadomie. To droga, którą wybieramy każdego dnia, w każdej decyzji. I choć Biblia ukazuje je jako miejsce pełne światła i miłości, niebo przede wszystkim jest stanem bycia z Bogiem. Piekło, miejsce wiecznej separacji od Boga. W Biblii piekło przedstawiane jest jako rzeczywistość pełna cierpienia, ciemności i beznadziei. Jezus mówił o wiecznym ogniu, przygotowanym dla diabła i jego aniołów, przestrzegając przed drogą, która prowadzi do zguby. To nie jest metafora, to przestroga. Miejsce, gdzie człowiek, który odrzucił Boga, sam skazuje się na wieczność w oddaleniu. Przypowieść o bogaczu i Łazarzu jest jednym z najważniejszych biblijnych opisów piekła. Bogacz, który za życia ignorował cierpienie Łazarza, po śmierci trafia do miejsca męki. Woła do Abrahama o kroplę wody, ale słyszy odpowiedź: Między nami a wami zionie wielka przepaść, także nikt stąd nie może przejść do was, ani stamtąd przedostać się do nas. Ta historia ukazuje nie tylko cierpienie, ale także ostateczność piekła, stan, w którym nie ma już miejsca na nawrócenie. W Apokalipsie według świętego Jana piekło przedstawione jest jako jezioro ognia, gdzie trafiają ci, którzy odrzucili Boga. A jeśli ktoś nie został zapisany w Księdze Życia, został wrzucony do jeziora ognia. To miejsce nie jest przeznaczone dla człowieka. To wybór, którego dokonujemy, odwracając się od Boga. Piekło nie jest karą z zewnątrz, jest konsekwencją życia bez Boga, stanem duszy, która sama wybrała ciemność. Święty Augustyn w Państwie Bożym pisał o dwóch miastach: mieście Bożym i mieście ludzi. To drugie, miasto ziemskie, prowadzi do zguby, bo jego fundamentem jest pycha i grzech. Piekło według Augustyna to ostateczny skutek wyboru siebie ponad Boga, miejsce, gdzie dusza cierpi nie tylko fizycznie, ale przede wszystkim duchowo, odczuwając wieczną pustkę.
Jezus wielokrotnie ostrzegał przed piekłem, używając symboliki gehenny, doliny, gdzie palono odpady, symbolizującej wieczny ogień. To miejsce nieprzerwanego cierpienia, gdzie robak ich nie ginie, a ogień nie gaśnie. To obraz duchowej rzeczywistości, gdzie człowiek pozostaje na zawsze odcięty od miłości Boga. Czy piekło jest przeznaczeniem każdego grzesznika? Nie. Bóg daje każdemu szansę na nawrócenie, ale to od nas zależy, czy odpowiemy na Jego zaproszenie. Piekło to nie kara, którą Bóg zsyła z góry. To wybór, który człowiek podejmuje, odrzucając Jego miłość. Biblia mówi jasno: nie chce On śmierci grzesznika, lecz aby się nawrócił i żył. Ale czy my chcemy nawrócenia? Czy wybieramy drogę, która prowadzi do ciemności? Czyściec to miejsce, które wypełnia nadzieją tych, którzy pragną zbawienia, ale nie są jeszcze gotowi, by wejść do wiecznej chwały. To nie kara, lecz proces oczyszczenia, dzięki któremu dusza może ostatecznie stanąć przed Bogiem czysta i nieskalana. W liście do Koryntian czytamy: każde dzieło zostanie wypróbowane przez ogień, a jeśli dzieło przetrwa, ten, kto je wykonał, otrzyma nagrodę. Jeśli spłonie, poniesie stratę, ale sam zostanie zbawiony, tak jednak jakby przez ogień. Ta metafora ognia odnosi się do duchowego oczyszczenia, płomieni miłości i sprawiedliwości, które spalają wszystko, co nie jest godne Bożej obecności. Święty Tomasz z Akwinu w swojej sumie teologicznej pisał, że czyściec to dowód Bożego miłosierdzia. Nie jest to wieczne potępienie, lecz szansa na oczyszczenie tych, którzy nie są całkowicie święci, ale również nie są potępieni. Przypowieść o słudze, który nie zdołał zapłacić swojego długu, a został oddany do więzienia, aż spłaci wszystko, jest często interpretowana jako obraz czyśćca. Dusza, która nie jest w pełni gotowa na niebo, musi przejść przez proces duchowego oczyszczenia, by zadośćuczynić za swoje grzechy. Ten stan jest czasowy, ale bolesny. To jak patrzenie na światło Boże i odczuwanie jego piękna, a jednocześnie świadomość, że nie można go jeszcze dotknąć. Święta Katarzyna z Genui, mistyczka, która wiele pisała o czyśćcu, opisywała go nie jako miejsce fizycznego bólu, ale duchowego ognia. Dusze w czyśćcu cierpią, bo pragną zjednoczenia z Bogiem, ale muszą najpierw oczyścić swoje wnętrze. To cierpienie jest jednak pełne nadziei, bo dusze wiedzą, że kiedyś wejdą do nieba. W Apokalipsie według świętego Jana znajdujemy obraz Nowego Jeruzalem, gdzie nic nieczystego nie może wejść. Czyściec jest więc niezbędnym etapem dla tych, którzy potrzebują ostatniego oczyszczenia, zanim wejdą do tej chwały. To jak przygotowanie duszy na wesele, gdzie każdy musi przyjść w szacie godnej króla.
Kościół naucza, że modlitwa za zmarłych może pomóc duszom w czyśćcu skrócić ich cierpienie. Msze święte, modlitwy i akty miłosierdzia mają ogromne znaczenie w tym procesie. To znak, że miłość między żywymi a zmarłymi nie kończy się na progu śmierci. Trwa w modlitwie, która łączy ziemię z niebem. Śmierć nie jest końcem, jest początkiem wieczności. Biblia jasno wskazuje, że po naszym ostatnim oddechu czeka nas jedno z trzech miejsc. Wieczna radość w niebie, cierpienie w piekle lub oczyszczenie w czyśćcu. Te wizje nie są tylko poetyckimi obrazami czy przenośniami. Są przestrogą i nadzieją zarazem. Każda decyzja, którą podejmujemy, prowadzi nas bliżej jednej z tych rzeczywistości. Niebo nie jest przypadkiem, a piekło nie jest karą narzuconą z zewnątrz. To wybory, które dokonują się w nas każdego dnia. Czy żyjesz tak, by być gotowym na spotkanie z Bogiem twarzą w twarz? Biblia ostrzega: czuwajcie, bo nie znacie dnia ani godziny. Ten dzień przyjdzie dla każdego z nas, a to, jak przeżyjemy swoje życie, zadecyduje o naszej wieczności. Pamiętaj, że Bóg nie chce śmierci grzesznika, lecz jego nawrócenia. Każda chwila to szansa, by wrócić na właściwą drogę.